Dzień dobry, proszę Państwa, z tej strony Donut Amator. Jesteśmy sobie na plenerówce, ale nie DZIK GYM, dzisiaj jesteśmy sobie tutaj na drążkach. Dzisiaj chciałbym się sprawdzić coś niecoś w kalistenice, trochę sobie podciągam, trochę porobię dipów, zobaczę, ile dam radę tutaj ogarnąć podciągnięć i tak dalej. Ale zanim będziemy się brali za podciągania, chciałbym ogłosić jedno ogłoszenie parafialne. Dzisiejszy dzień jest wyjątkowy, gdyż mamy dzisiaj któryś tam lutego, na pewno nie 31, dokładniej to 20 chyba 9, ale nie mniejsza z tym, w każdym razie dzisiaj aktualnie w tych okolicach, już za chwilę, już za momencik będę kończył swoją kilkumiesięczną masę. W ramach szybkiego tutaj podsumowania, w wrześniu 2025 skończyłem moją półtoraroczną redukcję, w którym zrzuciłem około 50 kg. Października zacząłem masę, która trwała przez ostatnie 4 miesiące, aż do teraz, do końca stycznia 2025. Aktualnie będę chciał rozpocząć tutaj kolejną redukcję, którą będę przeprowadzać oczywiście na Dzik Gymie. Oczywiście nie tylko na Dzik Gymie, ale głównie na Dzik Gymie będę się na tej redukcji skupiać i z którą chciałbym tutaj wreszcie trochę tego mięśnia i no jakiejś porządnej sylwetki pokazać i przy okazji też jakoś tą formę wreszcie przedstawić. Do tego chciałbym po raz pierwszy w swoim życiu w pełni zmazać siebie miano opery grubego, także po tej redukcji, którą będę chciał w tym roku w 2026 zrobić, może jest szansa, że zetrę z siebie tą łatkę grubasa, która ciążyła na mnie przez ostatnie 20 lat i po raz pierwszy Donut Amator stanie się chudym Donutem Amatorem. Po raz pierwszy będziecie mogli zobaczyć chudego Donuta i łatka grubasa może wreszcie zostanie ze mnie tutaj zdjęta. Także tyle w ramach podsumowania, jeśli chodzi o moją masę tutaj. Więcej o swojej masie oraz zabawy z ciężarami, jaką jeszcze będę chciał w tym odcinku zrobić, zobaczycie na treningu, który nagram za 2 dni z kolegą. Tutaj się umówiliśmy na maksy.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Nie wiem, czy to było nawet pół dipa, ale zobaczę już na nagraniu, czy coś z tego wyszło. Zaczniemy sobie od podciągnięć. Najpierw jedna seryjka na takim drążku. Coś mniej więcej podobne jak ta, co jest na dziku, także może coś fajnego z tego wyjdzie. Zobaczymy. Hop. O jest, nie. Nie, opór jest. Spróbujemy sobie może jednak na tym mniejszym. Może tutaj zrobię chociaż jedno powtórzenie.
No i tak to wyglądało w moim tutaj przedstawieniu. Szkoda, bo fajnie byłoby trochę podbić ten limit podciągnięć, a od pół roku ponad limit wynosi, jak widzieliście, dwa powtórzenia. Niestety na dziku wynik był niestety ten sam. Szkoda, że ta kalistenika tak słabo mi idzie, ale w sumie nigdy jej nie praktykowałem, także fajnie byłoby też tą kalistenikę powolutku sobie zacząć robić i może tutaj coś z nią więcej podziałać, jakieś podciągnięcia, jakieś dipy, żeby też cholera jasna nie tylko rzucać tymi ciężarami, ale też właśnie sobie tymi podciągnięciami się pobawić. O Jezus, dobra. Dobra, to już wiem, że chyba nic nie zrobię. Z gumy oporowej chyba się jednak nie obejdzie, także trzeba będzie spróbować chociaż parę powtórzeń zrobić z tym. Także dipy zimowe, próba druga, tym razem z gumą oporową. Dobra. Z gumą oporową już poszło dużo lepiej, pełna seria weszła. Da się? Da się. Wystarczy tylko odpowiednie środki zastosować i wszystko się da. O Jezu. O matko. Jaki fail wyszedł. Guma mi w dupę wzięła. Wlazła. <laughs> O matko. By było tyle z nagrywania, podciągania mojego. Chyba muszę sobie znaleźć nowego trenera, albo napiszę do obecnego trenera, żeby mnie coś niecoś kalisteniki nauczył. Przydałoby się tej kalisteniki trochę bardziej poduczyć, bo nie znając się na kalistenice w ogóle i chcąc się w to bawić, skończycie jak Donut, który chce zrobić 5 podciągnięć z gumą oporową, która mu strzela w dupę. Moja z kalisteniką aktualnie się rozpoczęła i rozpoczęła się bardzo fajnym przytupem, także póki co robię cięcie, zobaczcie sobie, co jadłem na śniadanie i kolację i widzimy się na moich maksach na koniec masy, już na normalnej siłowni. Także lecimy z cięciem.
Jak się dzisiaj prezentuje mój posiłek śniadaniowy. Jak widzicie, kurczak ze srirachą z odcinka z airfryera mi tutaj zasmakował na tyle, że po raz kolejny go tu zastosowałem, także po raz kolejny ten oto kurczak wchodzi. Oraz tutaj klasycznie warzywka mrożone.
Tylko chciałem wprowadzić jeszcze jedną małą modyfikację, gdyż jedząc tego kurczaka wcześniej z tym sosem sriracha, powiem szczerze, że ten sos okazał się być dla mnie na tyle ostry, że aż za ostry, więc nie będę raczej go tu w stanie dalej tutaj spożywać. Po prostu sobie mordę poparzę tym sosem. Dlatego w zamian za ten sosik, dla urozmaicenia smaku, sobie wezmę dzika sos barbecue, który ma tutaj 0 kalorii, chyba tyle ma kalorii mniej więcej. No i fajnie akurat wejdzie jako zastępstwo za sriracha.
A kalorie i makro jak zwykle macie gdzieś tu na ekranie. Pewnie tu, o.
No i jesteśmy sobie już z powrotem tutaj na siłowni. Tutaj właśnie podziałamy sobie zakończenie naszej masy, czyli oczywiście po raz kolejny na tym kanale rekordy na ławie płaskiej. Żeby nie przedłużać, ogarnę tylko szybką rozgrzewkę i zaraz działamy z właściwymi maksami.
I pomagaj.
Pomagam? Pomagam. Uważaj.
Kurwa, ty, jaki fail. Chyba największy fail w moim życiu, człowieku. Dobra. Dobra, starczy już tych maksów. W sumie to by było na tyle z maksów podczas mojej masy i no na pewno na co najmniej pół roku. Tak to wygląda właśnie, Polska niestety już tu nie poszła, nie udało się niestety. Najwyżej po następnej masie sobie podziałamy. Teraz najważniejsza jest redukcja, także teraz musimy się co najważniejsze skupić na redukcji. No i co, łapcie przebitki z reszty mojego treningu tutaj, jakieś barki jeszcze szybko zrobię, trochę nogi. No i na koniec pewnie widzimy się jeszcze na jakimś pozowaniu na zakończenie tej oto masy. Na koniec jeszcze sobie sprawdzimy sylwetkę, zobaczymy, jak to się po zakończeniu masy u mnie prezentuje.
Ujęcie kręcem coś? Jak ujęcie kręcem? Z całą rodziną.
Dobra, myślę, że jest git. Dobra, jeszcze check formy bez koszulki.
Coś tam siedzi. O, dobra. A, chyba, no. Na pewno jest lepiej niż rok temu, tak? Ale trzeba pamiętać, że to jest oczywiście końcówka masy, także aktualnie wygląda to tak, a za pół roku się porównamy i zobaczymy, jak to będzie się prezentować na koniec mojej redukcji. Także aktualnie mogliście zobaczyć, jak się prezentuje moja sylwetka na zakończenie mojej masy, a za pół roku zobaczycie sobie, jak się będzie to prezentować na zakończenie mojej redukcji, kiedy zejdę te 20 kg w dół. Mam nadzieję, że będzie chociaż trochę lepiej niż aktualnie. Mam nadzieję, że ziomek tutaj z tyłu też to potwierdza. I to, co mam w ręce, to chciałbym się pochwalić tutaj Dominikowi Kielanowi, iż to, co posiadam właśnie w swoich rękach, to są buty. Tak, wziąłem wreszcie buty na zmianę, bo ostatnio się do mnie przywalił na wspólnym treningu, że nie biorę butów na zmianę, także po raz pierwszy oficjalnie tutaj biorę ze sobą buty na zmianę. Oficjalnie mamy dowód dla Dominika. Przesyłam tutaj dla niego wiadomość. Okej, chyba czas na małe podsumowanie dzisiejszego treningu i ogółem tej masy, tego wszystkiego. Myślę, że to podsumowanie raczej zrobię dosyć szybko, biorąc pod uwagę, że jest coraz zimniej na dworze. Nie wiem, ile jest teraz stopni. W tym momencie jest minus 9 z tego, co widzę, a odczuwalna zaraz będzie jak minus 26. Ty, ludzie, ja pierdolę. W każdym razie prężę się z tym podsumowaniem szybko. No masa tutaj weszła w taki, a nie inny sposób. Prowadziłem ją od początku października do, jak widzicie, końcówki stycznia i przez około tutaj, czekajcie, zaraz policzę. Przez około 4 miesiące coś tam się pewnie zbudowało. Biorąc pod uwagę, że to była taka pierwsza jakakolwiek masa w moim życiu poza tą 19-letnią, jaką zrobiłem przez całe swoje życie, no to coś musiało się na pewno zbudować. Niemniej, no, powiem szczerze, trochę liczyłem na więcej, ale to pewnie na większe rekordy mógłbym liczyć ewentualnie, jakbym faktycznie się wziął za te treningi, a powiem szczerze, że zwłaszcza ostatni miesiąc, cały ten styczeń, trochę te treningi przebimbałem, że tak powiem. No i co? Coś tam się zawsze zbudowało, plus 10 kg na wadze przyszło, także teraz naszym celem będzie zejście z minimum 15 kg. Przy dobrych wiatrach, jak się uda, to może nawet z 20 kg uda się zrzucić. Także tyle w sumie z podsumowaniem masy. Jeszcze wbiją mi tutaj 2 tygodnie wolnego od masy, redukcji i wszystkiego innego. A od 14-15 lutego, tak sobie akurat wymyśliłem, że 14 luty, walentynki, symboliczna data. Trener też wtedy zaczynał redukcję swoją zeszłoroczną. I z tej okazji ja też właśnie 14 lutego rozpoczynam oficjalnie swoją redukcję. I co? Mam nadzieję, że w wakacje wreszcie będzie można zobaczyć u mnie jakąś faktyczną, prawdziwą, może nie plażową, ale chociaż jakkolwiek znośną formę i przynajmniej się uda wreszcie z tego miana grubasa wyjść. Po raz pierwszy w moim życiu w sumie. Bez przedłużania, bo już mnie ręka boli. Naprawdę jest zimno.
Żeby już nie przeklinać, jest po prostu zimno jak skurwysyn, także już nie będę przedłużać, także ja się zabieram stąd. Wbijajcie sobie tutaj na sociale, oczywiście na Instagramy, TikToki, YouTuby, zostawcie tam coś po sobie, subskrypcja, łapka w górę, jakiś komentarz czy coś, gdyż cokolwiek zostawicie, a to jak zawsze pomoże mi się dalej rozwijać i codziennie tutaj dokręcać śrubę. Każda wasza reakcja, komentarz, subskrypcja, cokolwiek, co zostawicie po sobie, jakiś tam zawsze wpływ ma na mój dalszy rozwój i zawsze gdzieś tam mnie to wspomoże, nawet jeżeli będą to hejty. I co? Ja już nie przedłużam. Lecę sobie opierdolić jakieś dobre żarcie na zakończenie tej masy. Pewnie se KFC opierdolę albo co. Co, trzymajcie się. Chyba już dosyć tego gadania na dzisiejszy dzień. Także trzymajcie się. Sayonara.